Rybnik. Miasto, które posiada wielki szpital psychiatryczny. Tutaj trafisz, jeżeli ktoś wyśle maila, że chcesz popełnić samobuja. I tutaj będą decydować, czy jesteś zdrowy, czy nie. Jak już cię nie będzie chciała policja, to przyjmie cię zawsze szpital. Tutaj siedziałem. Znaczy bardziej odpoczywałem. Oddział 28. To w tym szpitalu przetrzymywani byli ludzie przez wiele lat nielegalnie za sprawą sędziów, prokuratorów i lekarzy. To w tym szpitalu zobaczyłem, co to znaczy niszczenie ludzi lekami psychotropowymi. To w tym szpitalu w Rybniku dowiedziałem się, co to znaczy uzależnienie od leków. To w tym szpitalu poznałem wspaniałych ludzi, którzy wcale nie byli chorzy psychicznie, po prostu przyszli się naćpać. Gratuluję naszej dzisiejszej medycynie, że doszła do takiego poziomu. Ale jedziemy dalej. W tle piękny kościół. Jak już się naćpasz tymi lekami psychotropowymi, to pani pielęgniarka o godzinie 14 zabierze cię do sklepu. Więc jedziemy teraz do sklepu. Chcę wam to pokazać, bo to jest smutne. Ludzie naćpani lekami są prowadzeni do sklepu po to, żeby kupować przeterminowane produkty. Tutaj były przeterminowane bułki, przeterminowane winogrona, stare hamburgery. To wszystko się tu dzieje. Tą drogą, którą właśnie jedziemy, pacjenci są prowadzeni do bufetu. I w tym oto bufecie możecie sprawdzić, przyjechać. Była na ten temat afera zresztą. W tym oto bufecie pacjenci kupują przeterminowane żarcie. Pielęgniarki ich tu przyprowadzają. I musicie wiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Leki psychotropowe i przeciwpsychotyczne powodują gastrofazę, czyli wzrost łaknienia. Koleżka, który ze mną leżał w szpitalu, tylko jadł i spał. Tak wspaniałe leki mu dali, że zrobili z niego roślinę. A oprócz tego, na zakończenie, ostatnia już afera. Tu jest teren prywatny. Jak ktoś przyjeżdża w odwiedziny, to musi płacić pieniądze za wjazd na teren szpitala. W takich czasach żyjemy, że wjazd na teren szpitala kosztuje pieniądze. To ma być krótka pocztówka, także jedziemy dalej. Rybnik, szpital psychiatryczny, pocztówka z Rybnika. Takie rzeczy się tu dzieją. Wpisz sobie, poczytaj o sędziach, o prokuratorach, o ludziach zamkniętych na wiele lat. Zrób to dla siebie, dla dobra ludzkości. W kontakcie Michael, trzymaj się.
Pocztówka z Rybnika, Rybnik. Miasto, gdzie posłowie zamiast pomagać ludziom sprzedawali hamburgery. To jest nasze miasto, Rybnik. Miasto, gdzie poseł zamiast pomagać ludziom bawi się w gastronomię. Sprawdźcie sobie więcej sami. Pocztówka z Rybnika, Michael. Pocztówka z Rybnika. Siema chłopaki. Rybnik. Miasto, gdzie pewnemu adwokacikowi wydawało się, że może zrobić z moim ojcem biznes, zamiast bronić ludzi w sądzie i pomagać ludziom, którzy potrzebują pomocy prawnej. No ale ten adwokacik się przeliczył, bo Michael zrobił reportaż. Reportaż prawdziwy. I gdzie teraz jesteś, kolego? Co? Żądałeś usuwania filmów na YouTubie. Żądałeś wielu rzeczy, ale prawdy nie, prawdy, gościu, od prawdy nie uciekniesz. Prawda cię wyzwoli. Spotkamy się w sądzie, mistrzu, panie mecenasie. Rybnik, miasto, w którym mecenasi zamiast pomagać ludziom, mam to udowodnione, mam na to świadków, biorą się za biznes, bo się okazało, że jest was za dużo i już nie zarabiacie, co? To chce, chłopie, trzeba było zostać ogrodnikiem, a nie adwokatem, jak lubisz pieniądze, no. Adwokat jest po to, żeby pomagać ludziom, adwokat jest po to, żeby bronić sprawiedliwości, a nie po to, żeby robić siano. Pocztówka z Rybnika, pozdrawiamy adwokaturę polską, która zamiast bronić ludzi, chciała wprowadzić tutaj w osobie jednego mężczyzny biznes.
Wie pan co, to są mafie, ta adwokatura. Mnie pobił, widzi pan ten nos?
Kto pana pobił?
Tam u mnie sąsiad, ja mu powiedział i kamienie normalnie przestawiał i kupy na nie robił. Ja mu powiedział, daj te kamienie, kaj było. I on szedł potem, znienacka mnie napadł i oddał wszystkie dowody, że moja działka to, on się zaparł, że on mnie nie pobił, że ja się sam pobił. Biegły powiedział tak, jeśli to była łąka miękko,
Pan się przewrócił.
to ja się, to mogło być pobicie, a jak to było twarde, to ja się sam to zrobił.
A, czyli i biegły, i prokurator.
Ja tak zrobili i to wszystko razem i teraz tak, nie pytali, nie byłem przepytany na sprawie, wyrok zapadł, 600 tysięcy, 600 złotych koszty zapłacić temu, co mnie pobił, za adwokata i koszty popłacić biegłego, bo dwa razy, bo
Jeszcze pan musiał oddać. Proszę pana, co pan myśli w trzech słowach o adwokatach, sędziach i prokuratorach?
co myśli,
Co pan o nich myśli?
to jest paka, to jest mafia zorganizowana.
Bo ja jestem prawnikiem, ja o tym wiem, że
No, zorganizowana i tego nie może nikt przebić, może to prezydent zrobić, ale to są na nich dowody. I to takie dowody, widzi pan, ja się sam pobija, ale ja miał, ahaj, jeszcze, no ja się jeszcze musiał mu koszty zapłacić.
pan się sam pobił. No nie no, na to wychodzi, że sam się pan pobił. Jeszcze musiał pan koszty oddać.
Ale co, wyrok zapadł i ja, wie pan co? I ja Musiał zaraz komornik mi na renta przyszedł na renta,
I zaraz komornik przyszedł. A komornicy to... Wie pan, ile komornik zarabia? 40 tysięcy miesięcznie.
no i odciągli te 608 zabrali i nie ma nic, oni mają władza,
Od razu zabrali. Czyli, proszę państwa, podsumowując, został pan pobity u siebie na swoim polu, założył pan sprawę w sądzie i jeszcze pan musiał koszty zapłacić.
tak, koszty zapłacić.
I to wszystko dzięki wymiarowi sprawiedliwości.
I nie byłem przesłuchany jako jedna, jako moja strona, no oni.
Nie pamięta pan, który sędzia prowadził sprawę, nazwisko?
A ja właśnie, ja mam tego, ja bym zadzwonił do pana.
Albo... To pan do mnie zadzwoni, ja podam numer, dobra?
Ja mam numer 41 18, zaraz.
To ja do pana zadzwonię, tak?
To wie pan, to jest to opon
Dobra, ja se zapiszę numer. To woła o pomstę do nieba, nie?
do nieba, ja.
Ja.
I tu jest mafia.
Proszę pana, to co trzeba zrobić? Wyrzucić ich wszystkich, tych prawników?
Wie pan co? Oni muszą czuć respekt. Jakby ja im dał tak, ja by im dał tak, nie wyrzucić ich.
Hmm?
Dać im, jeśli za przewinienie przewiną, to trzeba nad nimi dozór zrobić komisja i dać im kara. Na pensję im siednąć.
Oni nawet emerytury nie płacą, oni mają stan spoczynku.
No, ale normalnie na przykład obniżyć mu za fałszywy wyrok, to powinien dostać 3 na rok kara 3000 mniej.
Ale wie pan, o co chodzi? Ale wie pan, że już w więzieniach nie ma miejsca. I co teraz zrobić?
No, no.
Nawet do więzienia tych sędziów i prokuratorów nie możemy wsadzić, bo tam nie ma miejsca.
No i właśnie, to żeby ta sprawa pan wiedział i to jest to, to się sam, a to wiele spraw jest.
To nie tylko pan, wiadomo.
No i nie ma.
Proszę pana, czyli jest demokracja w tym kraju, czy jej nie ma? Jest, jak pan nazwie ten ustrój? To jest komuna, czy jeszcze gorzej?
No, to jest, ten system sądownictwa jest gorszy jak system hitlerowski III Rzeszy.
Rozumiem. Dziękuję panu bardzo.
Ja, tak, ma pan ten numer?
Wszystkiego dobrego. Kłaniam się. Ja już panu podaję. Dziękujemy. Pocztówka z Rybnika. Rybnik. Miasto, gdzie z urzędu wyrzucą obywatela siłą. Miasto, gdzie nie umieją zabezpieczyć remontu. Miasto, gdzie prezydent nie umie zaparkować swojego samochodu. Miasto, gdzie rządzi nami PO. Miasto, gdzie nie dba się o ludzi, o wolność, o miłość, o pokój. Rybnik, miasto, gdzie urząd remontuje sobie marmury, a nie ma pracy dla ludzi. Rybnik, miasto rządzone przez pana Kuczera PO, który musi odejść. Pocztówka z Rybnika, urząd miasta. Całkowicie zły stosunek Straży Miejskiej do obywatela. W innych urzędach też pokazałem. Śmierdzące toalety, brak wody. To wszystko już było, to jest tylko podsumowanie. Rybnik, miasto gniewu. Pocztówka z Rybnika. Pocztówka z Rybnika, Rybnik. Miasto, gdzie w ZUS-ie panuje ochrona, a nie przyjaźń, miłość i pokój. Rybnik, miasto, w którym ZUS ma dwa pałacyki, a policjanci nawet nie mają sali gimnastycznej wymiarowej. To jest Rybnik, to jest nasze miasto.
Rybnik, miasto, w którym wszyscy wszystko wiedzą. Rybnik, w którym synowie policjantów na wszystkich szczeblach i córki też zażywają narkotyki. Tak jak ja. Czy tam zażywali. Rybnik, w którym jesteśmy wszyscy tacy sami. Rybnik, w którym jedni palą blanty, jedni walą kreski, inni jeszcze, panie komisarzu, wolą się napić. Ale to co, pozamykamy ich wszystkich? Jarałem, piłem, ćpałem z waszymi dziećmi. Te listy są długie. Wszyscy jesteśmy tacy sami. Zmieńmy razem to prawo, żeby nam się żyło lepiej. Zróbmy to dla dobra ludzkości. Ja nie mam pretensji do policji, że żeście mnie pobili kiedyś. Wybaczyłem wam. Nie mam pretensji, że łapiecie palaczy zioła, bo wiem, że to system jest zły. Ale mogę was prosić o wsparcie. Chłopaki, udzielcie mi wsparcia. Pomóżcie mi. Zróbmy to dla świata, dla konopi. Dla miłości, przyjaźni, szacunku. Wy też macie wybór. Możecie tych dzieciaków z jointami nie zauważać. Możecie tym dzieciakom pomóc. Nie mieć zawiasów. Nie musieć wyjeżdżać za granicę. Nie musieć być gnębionym przez prawo. Kocham was, bracia z policji. I szanuję. I walczymy po jednej stronie. Walczymy ze złym systemem. Pomagamy ludziom. Pocztówka z Rybnika, Rybnik. Michael. Pocztówka z Rybnika, Rybnik. Miasto, gdzie ksiądz proboszcz wynajmuje plac kościelny za pieniądze, za ofiarę na prywatny parking. A kuria nie widzi w tym nic złego. Gościu sobie tu parkuje Porsche, proboszcz się cieszy, dostaje pieniądze. A jak ruszysz temat, to odezwą się chłopcy z pewnego sklepu, który ukradł logo od Apple'a i przerobił. I potem powiedzą, że ja tutaj niszczę ich dobrą opinię albo dobre imię. Nie, chłopaki. To wy nie chcecie płacić za parking publiczny. To jest smutne. To jest żałosne. Pocztówka z Rybnika, parking u proboszcza. Nie mam nic więcej do dodania. Over and out. Takie życie, moi drodzy. Takie życie. Taki life. Pocztówka z Rybnika. Postscriptum zakończenie. Miasto źle zarządzane. Syf, bajzel na ulicach. Nikt o nic nie dba. Kuczera udaje, że tym zarządza. Sami wyciągnijcie wnioski, no. Ja mogę tak codziennie wychodzić na miasto i pokazywać wam, jak jest bardzo źle. Ale pytanie, czy coś się wtedy zmieni? Wątpię. Syf, brud i ubóstwo. Brak szacunku, no.
Nikt w ogóle się nie liczy z innym człowiekiem. Tu macie jeszcze w bonusie dwa darmowe miejsca parkingowe, jakbyście chcieli. Zawsze tutaj ktoś parkuje. Zawsze. Patrzcie. Dobry. Klasyczny przykład cwaniactwa. Po co płacić za parking, jak można za darmo, nie? Wszyscy tu sobie parkujcie. Wszyscy zawsze, codziennie. Taki jest Rybnik. Ludzi nie stać, żeby dać złotówkę na parking, więc parkują tutaj. Złotówkę. Ludzie, złotówkę kosztuje parking, po 18 nie kosztuje nic. Patrzcie. Patrzcie. To jest to cwaniactwo, to jest ten egoizm, to jest ten smutek, to jest chore. To jest po prostu chore. Oni nie potrafią zadbać o porządek na Placu Wolności od lat. Nie potrafią zrobić porządku na Reja, na Placu Wolności. Oni nie potrafią nic. I cały czas mowa o kim? O panu Kuczera z PO. Dokładnie tak. Naszym prezydentem jest nieudacznik polityczny. No jeżeli takie rzeczy się dzieją cały czas, to można zrobić tylko jedno, nie? Normalnie trzeba pierdolnąć tym wszystkim, przyjść do Travel Planet i się stąd wylecieć w cholerę, w pizdu. No nie da się żyć w takim pojebanym kraju, więc przyjdźcie do Travel Planet i wszyscy stąd wylećmy. No, słuchajcie, przyjdźcie sobie, siądźcie sobie i powiedzcie sobie tak. Pierdolę to. Jestem człowiekiem, nie dam się wykorzystywać, nie będę niewolnikiem. Nie dam się oszukiwać. Przyjdźcie do Travel Planet i pojedźcie sobie do normalności. Ja mogę wam podać 100 miejsc, gdzie jest normalnie. Ale na tej liście nie będzie Rybnika dowodzonego przez nieudacznika politycznego Kuczerę, no. Na tej liście tego miasta nie będzie. Wszystkiego dobrego. Pocztówka z Rybnika, Michael. Trzymajcie się.